Cześć wam i chwała żołnierze, fałszywi prorocy, z tej strony KOKOSfly, a to jest BioShock Infinite, w którego nie grałem od 26 kwietnia, czyli naprawdę już sporo czasu. Znajdujemy się w tej chwili w celi Chen Lina i tutaj mam chyba zbadać cielsko.
God damn it.
Och.
This is what he meant.
Wygląda jak po prostu tłuczony kotlet.
Now we need to find someone else to make those guns.
No właśnie,
No.
Dead is dead, Elizabeth.
kurna, martwe ciało na nic się nam nie przyda.
Dead is dead.
O!
What? How the hell did...
I see heads.
Nasi państwo. <laughs>
See tails.
It's all a matter of perspective.
Why are you following us? Who sent you? Comstock? What do you want?
Comstock.
What do you see here, from this angle?
Dead.
Listen.
And that angle?
Alive.
Booker. Chen Lin.
O, jakaś wyrwa się tworzy obok niego.
Why, Scott?
It was never here.
It's another Columbia.
A different Columbia.
The same coin.
A different perspective.
Heads.
Tails.
Dead.
Alive.
We have to go through to this other Columbia, but how?
It's like riding a bicycle.
One never really forgets.
One just needs the courage to climb aboard.
No to nasza Elka musi się chyba...
If we go into this tear, I don't think
Nie, nie, nie jestem jeszcze gotowy. Nie, musimy ten napis Vox Populi zbadać.
I can open that tear whenever. Ready now?
Nie, jeszcze nie. Chodź, chodź, Eluś, chodź, jesteś mi potrzebna. Teraz musimy udać się do tego tajemniczego napisu, któryśmy widzieli wcześniej, bo obiecałem, że coś takiego zrobię. Faktycznie zamierzam to zrobić, tylko trzeba po prostu się przebiec. Dosyć długi odcinek trzeba pokonać drogi. Jestem zdeczka zmęczony. Znowu. Nie wysypiam się ostatnio w ogóle. Elizabeth tutaj będzie nam wydawała takie odgłosy jak o, mm, a w swoim roztargnieniu. Musimy przejść przez klub, bo znajdujemy się właśnie w piwnicach. Nie wiem, ta gra mi coś tak jakby zwalnia, coś się dziwnego dzieje od czasu do czasu. Nie wiem z jakiego powodu. FPS-ów mam sporo, tak mi się wydaje przynajmniej. Pytacie się mnie czasami o FPS-y. Ja tego nie rejestruję, nie patrzę, ile mam FPS-ów. Ale czy nagrywam, czy nie? Kurczę, muszę sobie, nie wiem, kompa wyczyścić. Nie mam pojęcia, co zrobić w takiej sytuacji. Idziemy, idziemy. Wiem doskonale, gdzie pójść, bo już dzisiaj rozgrywałem jedną partyjkę. Postanowiłem tego jednak nie nagrywać. I gdzie to teraz było?
Chyba gdzieś tutaj. Tak, dobrze. Tylko nie wiem, czy uda mi się znaleźć przedmiot, dzięki któremu się otwiera przejście. No Elizabeth, weź to odczytaj.
Broken clock tolls at midnight.
Which clock? This looks like the one.
Set it to midnight.
No dobra, no to chyba będzie dosyć proste w takim razie.
Well, I'll be.
Oh yeah, czyli esencyjka i nie wiem, co mówiłem, co ostatnio mam podnieść, ale chyba sól, nie, soli mamy 4, życie niech będzie.
Feel better already.
Voxofon, którego nie będziemy przeglądać, 3 wytrychy, ulala, kartaczownica, to nam się nie przyda, nie chcę kartaczownicy, chociaż kurna, możemy zamienić, dobra, zamieniamy tego minigana i tak ma dosyć mało amunicji. No i się wracamy, słuchajcie, wracamy się do klubu, do podziemi. Będziemy przechodzić do innej Kolumbii, do alternatywnej rzeczywistości. A ta para, już chyba raz to mówiłem, to na pewno są ci, którzy nas tutaj przywieźli łódką. A potem rakieta nas wystrzeliła do Kolumbii. Być może oni są naszymi pracodawcami i nas pilnują. Ustawiłem sobie myszkę na minimalną czułość. Tak będzie lepiej. Z tego skoku uszkodziła nam się tylko tarcza, która od razu się regeneruje, także im więcej tarczy, tym lepiej. Dobra, już przeszukiwałem ten kufer. Elka, weź się posuń. Trzeba ci w ogóle kupić jakieś nowe ciuchy. Może jakieś pokojówki by na ciebie pasowały, co ty na to? Tak, to mi się podoba. Moglibyśmy fajnie Elkę ubrać. Szkoda, że nie można tutaj jej ubierać niczym laleczki. A prawdziwi mężczyźni bawią się lalkami. Tylko nie takimi jak małe dziewczynki. Prawdziwi mężczyźni. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Może przestawię ten mikrofon trochę bliżej. Czekamy na Elkę, aż nas zabierze do alternatywnego świata. No dobra, Elka, jestem już gotowy. Tylko... Dobra, otwieramy.
Open it.
Czary mary! Woohoo!
Look. There's no blood.
And no Body.
It's another world, Booker. Another Columbia.
Something tells me one dead gunsmith ain't the only thing that's changed.
Kurna, słyszę. Ups. Dobra, spoko. Karabin samopowtarzalny. Dobra, chyba tego jeszcze nie używałem. A to jest pewnie Abraham Lincoln, to znaczy jego maska. No. Chyba jakieś tłumy wiwatują, czy coś się dzieje takiego. No zobaczymy, co znajduje się na zewnątrz. Vox Populi tutaj jest uwięzione chyba. Może Vox Populi przegrali? Nie mam pojęcia. Albo wygrali, raczej wygrali, no. O kurna, sporo ich tutaj. Ciekawe. Okej. Ciekaw, chciałem zobaczyć, czy jestem... A, tutaj był piszczał wcześniej. Cieki. Zamknąć ryje, kurna, no. Cicho mi. Od razu lepiej.
Daisy Fitzroy. Come on, you piece of horseshit. Tell me about Daisy.
A tutaj też go przesłuchiwali.
What? Scofield says cut him loose. They're bringing his tools to the lockup. They'll keep him clean, I guess.
A.
Why? What are you, the Columbia Gazette? The Chink's wife got friends in high places. Come on. We need to sell.
Dobra, czyli tutaj to się trochę inaczej skończyło.
I don't understand how Chen Lin is alive now.
O.
We're in a world where he was never murdered. Somewhere we'll find out why, I suppose.
I suspect you can change something like that.
Jezu, Booker, jaki ty jesteś idiota. To już nawet ja rozumiem.
Everything else remained the same.
No wszędzie jest Vox Populi, tylko nie wiem, dlaczego oni są w tych celach pozamykani, lol. Tutaj też się nic zbytnio nie zmieniło.
These men.
I killed them. They were dead.
Not in this world. Look at their noses. They're all bleeding.
A ta się ładnie utrzymuje.
Why am I still here?
No kurde. Jakiś popieprzony świat, słuchajcie, totalnie.
They remember.
Remember what?
Being dead.
No kurde. Trochę to przerażające, ale damy radę.
What is going on here, Sandsmark?
Give yourself up!
Co? Już we mnie? Już we mnie, kurna?
Fuck. Ani w tym, ani w innym świecie mnie nie lubią, no. W żadnym świecie mnie kurna nie lubią. <laughs> Dobra, dawaj Jasiu, dawaj Jasiu. Gdzie jest ten koleś?
Sorry. That man we just fought. In the other world, he was the one who was strung up on the wall.
In the other world, this whole business makes my head hurt.
No trochę. Mi też się to tak średnio podoba. Ciekawe, czy w tym świecie również goście mają hot dogi poukrywane w kieszeniach. Karabin maszynowy. Dobra, wnosimy w takim razie. Ciekawe, czym się te dwa karabiny różnią od siebie. To jest zastanawiające. Dobra, zobaczymy, co tutaj jest w środku. Sole. Kruki. Głodne kruki. Biedne, głodne kruki. Elka wchodzi mi cały czas w paradę. A portmonetka? Okej. Nawet jej nie zauważyłem. Nie można przeszukiwać beczek w tym świecie, no. To już jest coś. I jestem ciekaw, czy ten... Nie, ten też... No, ten automat nie da nam kasiury, ej. Ale szajs. Wytrych można kupić, yeah. Dobra, kurna, mam 12 wytrychów aż ze sobą. Powinniśmy wszystko potrafić otworzyć. Poszukamy trochę tych rzeczy. No tam się nie będziemy zapuszczać. A tutaj tak, jest... To teraz trzymamy karabin. Dobra, niech będzie. Trzy upgrade'y mamy na nim. To już jest złoty. Wow. Normalnie czuję się jak w Black Opsie, słuchajcie. Złote camo. Jestem też ciekaw, co będzie na zewnątrz. Na zewnątrz jest jak na razie spokój. Sole. Na razie, tak, dobra. Już się skończył.
What?
Anarchist words, my friends.
Oh fuck.
Is the friend of
No dobra, dobra. Luzik, luzik! Ach, fuck, tam jest. Luzik, ej, wyluzujcie trochę. Dobra, na szczęście mamy sporo zbroi. Wow, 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 the fuck!
Flak cannon!
Działko przeciwlotnicze i tak na kurwia? Tak daleko? Przeciwlotnicze i dlaczego ono we mnie wali? Czy ja latam? Dobra, dobra, chodź tutaj, misiek. Dobra, ta brama jest na szczęście zamknięta, więc nie mogą nas otoczyć. Okej. Okej, ładnie. Gdzie jest to działko przeciwlotnicze? Gdzie ono jest? Słyszę jeszcze jakichś gości. Dobra, i gdzie oni są? A tam. Wykorzystamy head glitcha, słuchajcie. Aha! Okej, okej, okej. Działko przeciwlotnicze. Rety, to nie jest działko przeciwlotnicze, tylko to jest jakiś kolo.
I'm not ready.
Dobra, niech walczy po naszej stronie.
Salts! Booker here!
Dzięki wielkie, LK, jesteś nieocenioną pomocą. O, ktoś wyskoczył. Ale dobry odrzut posiada, dobry odrzut. Powtórka z rozrywki, jakieś osiągnięcie.
money for his art. Why, George only accept the presidency
Nie no, jak składka idzie. Burst fire for the win. Strzały krytyczne. Dobra, oddawaj swoją chińską miotłę, człeniu.
Looks like Frank isn't giving you the
Nie, no noszą hot dogi. Nadal. Nadal noszą hot dogi, słuchajcie. Życie mi się przyda. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Okej, czy jest tam działko? Trzeba je będzie jakoś rozpiździć.
Wrażliwy. Mało zrobimy. Dobra, weźmiemy sobie diabelski pocałunek. No jaram się. A, kurna, już nie mam wigorów.
Salts! Here you go!
Dzięki, Elka.
Great!
Naprawdę świetna laska jest z ciebie. Kurna, to jest jakieś lepsze działko, że tak powiem. No dobra. I po zabawie. Zobaczymy, co ten gościu miał. Się chyba sam wysadził tą kartaczownicę, coś mi się tak wydaje.
The hyena is a trickster.
Warsztat, okej.
They live to stir up trouble.
No.
So you beware the hyena. They will leave you with naught but the sound of their laughter.
Okej, tutaj znowu możemy upgrade'ować. Ale nie mamy siana na to. No i wróciliśmy do zwykłego rozstawienia, czyli chińska miotła plus karabin snajperski. To właśnie lubię. Idziemy do namiotu rusznikarza. Do namiotu rusznikarza, ja pierdzielę, do warsztatu rusznikarza. Pa, pa, ra, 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 pa, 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 pa.
Do you hear anything?
Huh.
No machines. No tools.
Może mu zabrali.
Let's go find that gunsmith. Maybe he's upstairs now.
Podjebali mu maszyny. O, <laughs> hahaha, Comstock, proszę.
It's a figure of Comstock now.
O, faktoza niczego nie ma. Chen Linem. Ale on chyba nie z tego świata pochodzi.
Mr. Lin? Chen Lin? Excuse me, Chen Lin?
Who are you? You speak up! Speak up! Can't hear you over all these machines. Very loud!
I'm Booker DeWitt.